E, kochani, <clears throat> widzicie, wiara. Nie? Dlatego sami ocencie, jakby, jak dzisiaj wasza wiara wzrastała, tak? Na przykład na początku spotkania, jak, jakie doświadczenia były, a później podczas na przykład tej modlitwy, tak? Te doświadczenia były dużo większe. Bo w nas wzrosła wiara. Bo to nie jest tak, że Bóg nagle magicznie przyszedł, tylko to my zaczęliśmy się mocniej otwierać na to, co jest. Ok? I dlatego właśnie czasami uzdrowienia są progresywne. Dlaczego? Bo my sami w sobie tworzymy różnego rodzaju blokady na zasadzie złego myślenia albo niedowiarstwa. Musimy, żeby przyjąć uzdrowienie, potrzebujesz mieć absolutną wiarę, a wiara jest pewnością. Wiesz, czego jesteś pewny, a czego nie. A pewny człowiek się nie pyta o to, nie? No bo jak jest pewny, no to wiesz coś, jak, jak już masz pytania w swojej głowie, dlaczego yy, coś, rozumiesz, to już nie ma pewności i okej, te pytania są, ale one powodują, że ty masz wzrosnąć w wierze. Ale jak już przyjdzie ten moment tej wiary, to skończą się pytania, skończą się wątpliwości i następuje czas przyjęcia uzdrowienia. Okay? Nie, nie da się założyć tej obrączki, próbuję, nie, nie umiem. Ja, spuchła mi ręka dzisiaj. To tak gwoli wstępu. E, dzisiaj tak naprawdę chcę bardzo spontanicznie powiedzieć, bo, bo mam tylko jedno zdanie. I kończę. Czyli dwie godziny. <laughs> Hebrajczyków trzy. Nazwałem te poselstwo prorocze. Tyle jest napisane aż. Czyli jedno zdanie. Dokładnie. Dziś jest dzień na twój przełom, nie jutro. Dziś. Hebrajczyków trzy. Jest bowiem powiedziane: dziś, jeśli jego głos usłyszysz, nie zatwardzaj swojego serca jak w buncie. Wielu ludzi, bo to do Kościoła teraz mówię, wielu chrześcijan, naszych kochanych braci i sióstr, zbyt długo, kochani, czekacie na swój przełom. Biblia jasno mówi. Ja wierzę w progresywność przełomu, że on wzrasta.
Ale musisz już dziś podjąć małe kroki do tego dalekiego przełomu, który masz. Dziś. Bo jest napisane dziś, kiedy głos Jego usłyszysz. Nie zatwardzaj swojego serca jak w buncie. Innymi słowy, jeśli twoje serce odbiło to i ma swoje zdanie, to właśnie jesteś w buncie. Wielu chrześcijan dlatego nie ma przełomów. Tomek chce wyjść z izolacji. Dobrze? Dodaj filmik na internet. Bunt. Od razu. No to chcesz wyjść czy nie? No chcę, ale muszę się najpierw zbudować. A ja mówię nie, bo ja ci powiedziałem. A jak ci powiedziałem, to jest napisane dziś, kiedy ten głos słyszysz. Nie zatwardzaj serca, bo teraz jest czas. Wiesz, dlaczego jest teraz czas? Bo przyszedłeś do mnie. Jakby to nie był czas, byś do mnie nie przyszedł. Rozumiesz? O to tutaj chodzi. Jeżeli to nie jest czas, to byś tego nie słyszał. Jeżeli Bóg nie zdecydowałby na twoje uzdrowienie, to jest w ogóle bzdurą, ale tak mówię religijnie trochę, albo nie zdecydowałby na twój przełom, to byś nie miał świadomości, to byś nie słyszał. Ale jeśli ja ci mówię, że teraz, to teraz. Po pierwsze, nie wiesz, czy Pan przyjdzie jutro. Po drugie, ludzie giną, ale to tam jest, każdy się motywuje jak chce. Ale nie wiesz. Więc małymi kroczkami potrzebujesz już dziś to robić, co chcesz. Wielu ludzi na przykład chce czekać, aż będą idealnie czuli się odważni. Ta odwaga nigdy nie przyjdzie. Tego typu odwaga nie przychodzi z siedzenia, czekania i słuchania nauczań. Ta odwaga przychodzi, kiedy robisz to, czego nie chcesz. Kiedy robisz to, czego się boisz. Wtedy przychodzi odwaga. Wielu ludzi chce wyjść z depresji. Chce wyjść z potępienia. Ale ciągle się potępia. Nałóż na mnie ręce, nałóż na mnie ręce. Na... No naukładaj te ręce, kurde. No nie działa. No nie działa, bo jak stąd wychodzisz, to od razu sobie mówisz, a może to nie działa. Już. Już bunt. Jak nie działa? Co nie działa? Bóg nie działa? To kłamie? No bo musicie to bardzo sobie jaskrawo w swojej głowie czytać, co my w ogóle robimy. Jeżeli mamy jakieś ale, to znaczy, że Bóg kłamie. Naprawdę.
Wielu ludzi, ja to rozumiem, że istnieje progresywność, ale mówi, no ja po sześciu latach wziąłem taki przełom, a ja po dziesięciu latach taki. Chwała Bogu. A ja mówię, chwała Bogu. Tylko mógłbyś go wziąć w rok. Ja rozumiem, chwała Bogu. Lepiej wziąć przełom w lat dwadzieścia albo w lat sześć, tak jak Agata Cerońska pewne przełomy wbrała w lat sześć. Chwała Bogu za to. Tutaj, kochany, nie biegamy, wiesz, po to krzesełka są ustawione, żebyś nie mógł przejść właśnie. I chwała Bogu za każdy przełom. Ale Biblia mówi jasno, dziś. Czyli Agata Cerońska sześć lat w buncie była. Taka jest prawda i musimy sobie to, musimy sobie to uzmysłowić. Ja rozumiem, że jest progresywność i ja też wiele lat byłem w buncie w pewnych rzeczach. Ale jest napisane dziś, a nie za sześć lat. Trzeba sobie to uzmysłowić. Bo my mamy swoje plany. A jeżeli Jezus przyjdzie za tydzień, a ty powiedziałeś sobie, że za dwa lata, jak ułożysz sobie życie, zaczniesz ewangelizację na przykład, a tu Jezus przyszedł za dwa tygodnie. I takie, o, o ups, <laughs> I did it again. <laughs> Dziś nie pojawiłbyś się tutaj, gdybyś nie miał słyszeć tej Ewangelii. Ja nie mówię o tym, że trzeba zaraz, wiesz, rzucać pracę. To nie zrozumcie. Trzeba to mądrze wszystko jakby nie miej w sobie jutro. Małymi kroczkami, bardzo małymi. Ale dziś. Do twojego przełomu, który chcesz. Nazwij sobie, co chcesz. Wzrok, zdrowie, tu, wyjście z depresji, poniżenia, potępienia. I codziennie małe kroczki musisz trenować, żeby iść codziennie do przodu. Jeżeli masz problem z lękiem, to nie możesz siedzieć i tylko słuchać nauczań moich. I tak za dwadzieścia lat, teraz to już mogę wyjść. Nie, to religia ci robi. Jesteś niegotowy, bracie. Chrzest wodny. Mm, może tak za pół roku będziesz gotowy, bo jeszcze masz grzech. Jeszcze masz grzech. I tak diabeł przychodzi do życia ludzi i robią to samo, chcą zrobić to samo wszędzie. To nie jest tylko, że my jesteśmy wolni od religii. My wyzbywamy się religii. Bo uwierzcie mi, najłatwiej jest przyjść i usiąść i słuchać Tomka Dorożały. I siedzieć i być zadowolonym z tego, że się przychodzi już w niedzielę. Zrobiłem przełom, bałem się przychodzić do kościoła w niedzielę, teraz przychodzę, halleluja. I tak sobie usiadł i siedzi dwa lata. Apostołowie po trzech latach byli wykopani, żeby szli dalej. Musisz sam siebie wykopać. Najlepiej. A jak nie, to... <laughs> Nie no, żartuję. Ja cię wykopię. <clears throat> O co mi chodzi?
O to mi chodzi, że nie pozwól sobie na kompromis. Nie pozwól sobie, żeby siedzieć i nie iść dzisiaj kroczek do przodu ku twojemu przełomowi. Zweryfikuj, co masz za problem i rób sobie krok do przodu. Z Jezusem. W prawdzie. Boisz się przychodzić do kościoła? Przyjdź do kościoła. Halleluja! Pierwszy krok. Ale już przyszedłeś do kościoła, to teraz można wejść w taki kompromis. Już jestem w kościele, już załatwione. Nie, to dopiero począteczek. To w ogóle począteczek. Teraz jak już jesteś w kościele, to uwielbienie. Bo, baj, boję się podnieść rąk, bo się wstydzę. Czemu? To następnym razem albo już w domu zaczynam podnosić ręce. A później przyjdę do kościoła i też podniosę ręce. Halleluja. Dobra, halleluja, mamy ręce. Nie spoczywaj na laurach. No jeszcze boję się skakać. No to zacznę skakać. Wiesz, musisz też zbadać siebie. Kim ja jestem, co ja tak naprawdę, gdybym naprawdę był wolnym człowiekiem, bym chciał. Załóżmy w kwestii tego uwielbienia. Kurde, ja taki jestem szalony, ja bym to chciał potańczyć na tym uwielbieniu. No to zrób kolejny krok. Potańcz sobie na tym uwielbieniu. I powiem ci, co robią chrześcijanie. Zaczęli przychodzić do kościoła i koniec. I później czekają dwadzieścia lat na przełom. Bo i ciągle w głowie mają myśli, jeszcze nie jesteś gotowy. Powiem ci coś. Nigdy nie będziesz gotowy, by zacząć. Musisz zacząć tu i teraz. Nie będziesz gotowy, by zacząć. Wiesz dlaczego? Bo to, czego chcesz w twoim umyśle, jest możliwe tylko poprzez doświadczenie. Innymi słowy, ty mówisz, Tomek, ty masz gadane. Chłopie, ale ja już gadam do tej kamery dwanaście lat. To mam gadane. Kiedyś też gadałem. Ale się zacinałem. Wiecie, pierwsze filmiki, co ja robiłem, oprócz moich krzywych szczęk, co już słyszeliście dwieście razy, to ja pięćset razy nagrywałem pierwsze filmiki. Bo to źle powiedziałem od nowa, bo tamto źle od nowa. Tak jak Dawid Rider. Pierwszy dokument dwie i pół godziny. A to jest tylko dokument dla niektórych. No bo nie umiał. Musiał się ogarnąć w tym. Trud musiał przejść. Ale co? Kolejny dokument pięć minut. Halleluja! A nie siedzenie i czekanie. O, przyjdź Panie Jezu, przyjdź Panie Jezu. O, nie, nie, nie. Zrób to. Zrób, po prostu zrób. Dlaczego? Bo dziś jest dzień. Jeżeli dzisiaj nie idziesz w kierunku tego, co chcesz, to się oddalasz. Nie ma, na, nie ma neutralności. Dlatego ja jestem takim bardzo przeciwnikiem w długoterminowym czasie robieniem głupot. Siedzenie, gierki. Wiesz, ja słucham ludzi, nie? Ja chcę być pastorem kościoła. Ja to mam powołanie. Wizje astralne. Tak podchodzę bliżej.
Najczęściej do żony albo męża tej osoby. Nie do tej osoby. I co on, on tam robi w, w wolnym czasie? No, gra, siedzi na kompie, ogląda tam T V. <laughs> Ty chcesz służbę? Palnij się w głowę, chłopie. Ale ja mam wizję. Ewie, ja rozumiem, ja też oglądam Netflixa. Nawet codziennie wieczorkiem. Z żoną. Halleluja. Ale nie siedzę pięć godzin jak bałwan dziennie przed tym. I mówię później, że chcę czegoś. Nie, dziś jest dzień. Małymi kroczkami ku przełomowi. Wielu ludzi naprawdę. Co robi religia? Nie jesteś gotowy. Nie jesteś gotowy. Jeszcze poczekaj. To jeszcze nie twój czas. I naprawdę, powiem ci szczerze, nie jesteś gotowy. Tylko że żeby być gotowy, musisz to zrobić. A religia ci powie, siedź i słuchaj nauczań. Słuchaj nauczań, ale tylko po to, żebyś zrobił krok. Bo jeśli nie zrobisz kroku, nie pójdziesz dalej. Nawet po najpiękniejszym nauczaniu na ziemi. Jeżeli mamy rozwinąć zespół uwielbienia, zrób krok. Lubisz śpiewać? Odważ się! A bo ja się wstydzę ludzi. Złam to! Jak? Nie wiem. Zrób krok. Tak jak Weronika dzisiaj zaczęła krzyczeć tutaj. Może tak. Nie wiem. Ty musisz zrobić krok. A nie gadać, no bo ja jeszcze nie jestem gotowy. To kiedy będziesz gotowy? Za dwadzieścia lat będziesz gotowy? Później za dwadzieścia lat będziemy mieli jakiś zespół uwielbienia. Jakiś. Jak to moja córka mówi, jakoś, jakiś. Nie, nie jakoś. Rozumiesz? Czy myślicie, że ja tak na bębnie zawsze grałem? Pierwszy raz jak zacząłem grać na bębnie, to ja nawet rytmu nie umiałem wybić. To było mojego brata piętnaście. sto lat temu. Yy, z dziesięć lat temu. Nic. Ale myślę sobie, no jak zacznę kościół budować, bo patrzcie co ja miałem w głowie, nie? Od razu po nawróceniu, no jak zacznę kościół budować, to ci ludzie mają mieć uwielbienie. Muszę się nauczyć, a to wydaje mi się łatwe, żeby chociaż coś rozpocząć. To siedzę. I wiecie, jak, jak jest trudno połączyć śpiew z graniem na bębnie? Ja nie wiem, czy próbowaliście kiedyś, ale ktoś mi kiedyś powiedział, taki człowiek, muzykant, bo słyszał te moje początki. I powiedział, nie, ty, ty nie masz tego daru, bo to się ma albo się nie ma. A ja mówię, milcz, diable, ja to przez wiarę, bo po prostu coś się ze mną działo. Jak waliłem w bęben, to nie umiałem śpiewać. Zatykało mnie, bo jak śpiewałem, to nie waliłem w bęben, bo nie miałem tego rozgraniczenia. Wiecie, jak na perkusji, nie? Ręce idą, noga tak, a ręce, wiesz, muszą tak iść, nie? I się myli i, i ten. I mi się też to myliło. I wmawiali mi, że tego nie mam, bo to od początku życia musisz mieć. Na początku w to uwierzyłem, były dwa lata przerwy. Ale później, jak miałem ludzi, z miłości do ludzi, wziąłem ten bęben i przez wiarę zacząłem grać. I gram do dzisiaj, jeżeli trzeba, bo to nie jest moje ostateczne powołanie, ale żeby wam usłużyć, gram na bębnie.
A ty jak kochasz ludzi? Mo- motorem napędowym do twojego przełomu jest miłość do ludzi. Możesz mówić sobie, wstydzę się śpiewać. To jak kochasz tych ludzi, że myślisz o własnej dupie? Za, za, rozumiesz? Ciągle tylko ego się odzywa. Bo ja się wstydzę. To nieważne, że oni cierpią, a ja mam dar i go nie daję ludziom. Tylko się wstydzę. To jest diabeł. Przestań! Jak to zrobisz? Musisz to złamać. Nie będzie x setnego nauczania. Kiedyś Bóg do mnie powiedział, ja się modlę, Panie, zbuduj zespół wielbienia, zbuduj, Ojcze, karabaszapa. A Bóg mówi, no ale przecież wszyscy już są, tylko nie wzięli przełomu. Wszyscy już są. Jeden umie śpiewać, inny umie grać, tylko siedzą na tych krzesłach i ciągle czekają nie wiadomo na co, albo się zajęli swoimi tylko sprawami w życiu. Bo teraz trzeba biznes ogarniać, teraz trzeba żonę ogarniać, teraz trzeba wszystko ogarniać. No rozumiem, ogarniaj to. Ale zamiast grać w gierki trzy godziny, nie mów mi, że nie masz czasu, tylko zabierz się za tą cholerną gitarę i graj, bo masz dar. Rozumiesz czy nie? Po co ci Bóg dał dar? Żeby teraz sobie mówić, ja mam dar, ale w sumie mi niepotrzebny, bo ja nie czuję. To na jakiego czorta masz ten dar? Jeżeli by ci był niepotrzebny, to byś nie miał daru. Proste? Hmm? Nie zatwardzaj serca. My potrzebujemy wejść w takie coś. Znajdź swoje dary. Znajdź to, kim ty naprawdę jesteś. I zacznij iść do przodu. Tak jak to już robicie. Jarek bierze gitarę, ja biorę bęben. To nie jest nasze ostateczne spełnienie, ale idziemy. Nie będziemy czekać teraz. No, ja mam powołanie, żeby być apostołem do narodów. Dzięki ci Jezus, to czekam. Nie no, w Gdańsku nie buduję kościoła, bo to nie jest do narodów. To tylko Gdańsk. Nie mam czasu. I nigdy by to nie przyszło. Małymi krokami. Nawet czasami jest ta droga taka dziwna. Bo co ma gra na bębnie do apostoła do narodów? A wiecie co ma? Posłuszeństwo, dyscyplina i miłość do bliźniego. Jeżeli tych warunków nie spełnię, nie będę nigdy apostołem do narodów, bo mój charakter nie będzie gotowy, żeby być tego typu człowiekiem i także muszę zmienić jeszcze moje życie w charakterze, żeby to się rozrosło. Rozumiecie? Ale nie zrobię tego poprzez teoretyczne słuchanie Artura. Zrobię to poprzez wykonywanie prostych życiowych czynności, które mam przed nosem, nawet jeśli one wydają się, że to nie to w ogóle. Ale jak nie to? Poprzez uczenie się, bycie w zespole, nie wiem, cokolwiek, ewangelizację, rozumiesz? Robienie biznesu, pomaganie żonie, uczysz się dyscypliny, konsekwencji, odpowiedzialności.
Rozumiecie, kochani? Dziś jest dzień. Małymi kroczkami. Nie zatwardzaj swojego serca. Nie musisz wielkich kroków robić. Przyjdź na ewangelizację, weź kamerę. Boisz się jeszcze głosić? No problem. Weź kamerę, jesteś potrzebny. Jak będzie chodził tam Jarek i druga osoba, za mało. Mamy tyle ludzi. Nie bójcie się, bo ja nie mam przekonania. To zmień przekonanie. Ale muszę tak. <laughs> To już nie jest czas, że będę wam mówił, wszystko możesz. Masz mleczko. Nie będę pokazywał tego ostatnio. Mleczko ładuj, wszystko możesz, nic nie musisz. No dobra, ale ten głośnik można było podnieść, nie? Wiem, że nic nie musisz, ale weź się opanuj, nie? Zrozumiecie, o co mi chodzi, moje serce? Kochasz tych ludzi? To nieś tą kamerę, naciśnij TikTok live i dzięki tobie tysiąc osób zobaczy, a nie pięćset. Rozumiesz? To tak działa. Nie musisz wcale głosić. Nie musisz. Nie musisz tam robić wielkich rzeczy. Małymi kroczkami. Nie czekaj, aż będziesz gotów. Nigdy nie będziesz gotów. Nigdy nie będziesz czuł się gotowy. Bo przełamując swoje lęki, idąc dalej, zawsze czujesz dyskomfort. Nie ma takiej opcji, żeby jakakolwiek obietnica Boża była komfortowa. Obietnice Boże się bierze przez co? Przez wiarę. A wiara jest pewnością czego? Czego nie widzisz. Więc zawsze zaczynasz z tego poziomu. Ludzie czekają, nie wiem na co. Przecież musisz mieć wiarę. A wiara to jest pewność, czego nie widzisz. Py- zapytaj się siebie, czy naprawdę chcesz. Chcesz kochać ludzi? Chcesz pomagać ludziom tak, jak Chrystus pomaga ludziom? Chcesz? To się zaangażuj w dom. Ale ja się boję. To wyjdź z, nie, z tego więzienia. Jak? Robiąc nauczania? Nie. Właśnie poprzez to, że konkretne rzeczy podejmujesz. Rozumiesz? Tak to działa. I dlatego później niektórzy ludzie mają sukces w królestwie, a inni ludzie siedzą na ławce i ciągle mają to samo. Co kościoły dzisiejszych czasów zrobiły z ludźmi? Przyjdź, posłuchaj księdza, przyjdź, posłuchaj pastora i wyjdź z kościoła i zostań w tym samym zaburzeniu, co byłeś. Astma była, dalej jest, alergia była, dalej jest. Miej jakąś nadzieję, że Bóg ci kiedyś pomoże. Lęki jak były, dalej są, depresja jak była, dalej jest. Nie, nie uczy się ludzi. Co zrobić? Masz depresję? Przyjdź do mnie, zlokalizujemy to. Zrób krok wiary. Nie bój się zadzwonić. Rozumiesz? Przyjedź na spotkanie, modlitwa, zmiana myślenia, skąd to przyszło, lokalizacja fałszywych stymulatorów szczęścia, prawda? No bo skąd jest depresja, jak nie z tego, że się ma fałszywe stymulatory szczęścia i fałszywe mniemanie o samym sobie i wtedy mówi się, ja nie taki, ja nie taki.
No ale o co ci chodzi? Jak ty nie żyjesz, żyje Chrystus. To jak ja. Nie rozumiesz? To są takie głupoty. A później jeszcze są programy psychologiczne, jak to tego de- de- depresanta, że nie możesz go tak ten, że mu współczuć trzeba i że go trzeba tak, tak trzeba, tak zrozumieć tą przypadłość. Ja mówię, ja tym nie będę nic rozumiał. Wkręciłeś sobie w głowę głupoty. Teraz trzeba cię odkręcić. I widzisz, i kiedy ja do ciebie przychodzę i mówię, teraz jest czas, bo teraz rozmawiamy, to jest teraz czas. Zauważyliście to? Że często ludzie reagują, nie jestem gotowy. A ja mówię, jakbyś nie był gotowy, byśmy nie rozmawiali. Wiesz, ja tak do Boga właśnie podchodzę. I to mi dało ten szybki sukces, bo dla mnie w Polsce szybki sukces. Jak do mnie przychodzi słowo Pana, ja nigdy nie mówię za szybko. Ja mówię, przyszło, to jestem gotowy, klapki na oczy, tak mi dopomóż Pan. <laughs> I sram w gacie czasami, jak coś robię, naprawdę. Pierwsza ewangelizacja w Warszawie, wychodzę już jako pastor, a to była moja pierwsza ewangelizacja. Niby dobrze mówiłem, ale ja siebie znam. Myślisz, że chciałem to zrobić? Artur mi dał mikrofon. Gdzieś tam chciałem, ale... Ale tak wiesz, no później, no za czwartego, za piątego, za szóstego, za siódmego, za ósmego, <laughs> wiesz. Też to miałem. Ale zrozumiałem, że jak jest ewangelizacja, a ja na niej jestem, to dziś jest dzień, a nie jutro. Wiesz, takie proste rzeczy to są. Weź tą jedną rzecz. Konfrontujesz się z czymś i mówię, mówisz sobie, nie dam rady, to nie dziś. A powiedz sobie na odwrót, dam radę, bo to dziś. Bo jeżeli by to nie było dziś, to byś się nie konfrontował z tym. Tylko twój umysł cię ogranicza. Mówisz sobie, nie dziś, jutro spróbuję. A ja powiem, dziś w to właduj. Bo dziś tu jesteś. Jakbyś nie był gotowy, byś tu nie przyszedł. Nie mów, że nie jesteś gotowy. To co tutaj robisz? Jesteś gotowy, gotowa. Jesteście wszyscy gotowi. Tylko musicie w swojej psychice uwierzyć w to, że cokolwiek widzicie przed sobą, jakąś przestrzeń błędu, tak? Tego w- w- wielki problem, to musisz go uderzyć, bo dziś jest dzień. Nie szukaj problemów. Ale jeśli go widzisz i on staje przed tobą jak Goliat, to weź procę i mu walnij w łeb. Bo, bo, bo Dawid wyszedł w imieniu pańskim. On powiedział, ty Goliacie, lżysz z oddziałów Pana. I mu przywalił, i mu łeb uciął. Bo Pan jest ze mną.
Nie polegał na własnych umiejętnościach i wysiłku, tylko polegał na tym, że Pan jest z nim. Pan jest z tobą, mężu waleczny, kobieto waleczna. Z tobą jest Pan. Więc nie czytaj pięknych wersetów, jak to wszystko mogę w Chrystusie, tylko zacznij stosować werset, że wszystko możesz w Chrystusie. I nie gadaj, że trzy razy się pomodliłeś, pomodliłaś się o tam dzieci, a później się boisz modlić o kolejne osoby. Co mnie to obchodzi? I ci się módl o następne. I osiemset pięćdziesiąt następnych, jeśli będzie trzeba, zanim przyjdzie pierwsze uzdrowienie. Co mnie to obchodzi? Idź i zapłać cenę już dziś. Chcesz służbę? Ewangelisty? Wyjdź na ulicę. Dziś. No, za dwa tygodnie będę gotowy brać. Pada. Wieje. <laughs> Jeszcze ile? No to nie mów do mnie, że chcesz służbę. Ja nie wychodzę na ulicę, bo się określiłem, bo ja już to jakby robiłem, ale też się określiłem przed sobą, że ja nie chcę tego typu rzeczy robić, tak? Wcześniej mi to bardzo pomogło, bo też powychodziłem z różnych rzeczy dzięki temu, że wychodziłem na ulicę w swoim czasie przez chyba pół roku. Bardzo dobry w ogóle trening na duszy. <laughs> Tak jak świadek Jehowy. Chociaż nie, oni są mniej inwazyjni, bo już stoją <laughs> z tymi kółkami. Zapamiętajcie sobie tą lekcję, bo ona jest prosta i już będę kończył, bo to takie poselstwo. Że dziś jest twój czas. Naprawdę, weź sobie to w głowę. Nie mogę. Nie, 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 nie. Uderz. Będziesz na następnym uwielbieniu? Zamiast jednej ręki podnieś dwie już. A później podskocz. Coś zrób. Bo dopóki tak nie będziesz działać, to ten Bóg ci nie usłuży, bo go blokujesz. Czujesz, że jest źle z tobą? Zweryfikuj. I uderz już dziś w jakąś małą rzecz. Nie czaruj się, jak to jest pięknie w Chrystusie. Ale uderz. Nagraj filmik. Wrzuć jakiegoś posta w neta. Udostępnij potęgę nieba <laughs> na Facebooku. Ludzie też się wstydzą. O, wszystko mogę w Chrystusie. Patrzę na profile, nic nie udostępnia. Boisz się? Nie, bo ja nie uznaję tego za wartościowe. Ale ja uznaję i ty też powinieneś. <laughs> Bo dzisiaj tam ludzie siedzą. Kochasz tych ludzi? Tak. No to nie miej przebudzenia z piętnastego wieku, bo nie jesteśmy w piętnastym wieku, tylko jest dwudziesty pierwszy wiek, w internet wszystko ładuj. Ale nie miej ale, proszę. Tam są ludzie. Dzisiaj tak to działa. To nie jest czas namiotów, że teraz namioty będziesz stawiał i będziesz jak w piętnastym wieku zapraszał ludzi. Przyjdźcie do namiotu. Będziesz mówił, przyjdźcie do TikToka. To nie ten czas, musisz być elastyczny. Nie masz przekonania, to je zmień. Przez miłość. Ja rozumiem, że nic nie rób wbrew przekonaniu. A co jak ci demon daje przekonanie? Ha. I odczucia lewe?
Prawda jest najważniejsza, a nie przekonanie. Ja rozumiem, że Bóg nie zmusza do wierzenia w Niego, ale jak już uwierzyłeś w Niego, to musisz się zmusić do zmiany przekonań, bo często masz lewe przekonania. Masz przekonania, na przykład wielu z was miało na początku przekonania, żeby do mnie nie przychodzić. Jakbyś poszedł za tym przekonaniem, to by cię to nie było. I to było lewe przekonanie. Dlaczego? Bo demon srał w gacie. Rób co chcesz? Niekoniecznie. Rób to, co prawda ci mówi. Bądź wolny. Bądź prawdziwie sobą. Ty nie jesteś stworzony do bania się, nie jesteś stworzony do lęków i nie jesteś stworzony do tego, by sobie życie najpierw ogarnąć, a później coś w Chrystusie zrobić. Bo ja ci coś powiem. Żadnych skarbów z tej ziemi nie weźmiesz do nieba. Jezus powiedział, nie zbieraj skarbów tej ziemi, gdzie mól i tam rdza, ale zbieraj skarby w niebie. To jest głoszenie Ewangelii, sianie w królestwo, kochanie ludzi w sposób nadprzyrodzony. Uwalnianie, uzdrawianie, prorokowanie i przytulanie. Wszystko. Alleluja! Bo dziś jest dzień na twój przełom. Dziś jest czas. Jeżeli myślałeś o czymś i to się odwleka, to, ale jest to w tobie, zrobić filmik, posta nagrać, dorzucić, nie wiem, zapytać się mnie o, o, o to, czy w zespole uwielbienia jest jakieś miejsce, cokolwiek, to zrób to. Nie oceniaj, bo ludzie oceniają, ale bo ty mi kiedyś powiedziałeś i ja teraz tak. A co miał powiedzieć, że kiedyś powiedziałem? To było kiedyś, przyjdź jeszcze raz. Jak bardzo ci zależy. Bo ty kiedyś, a ja mówię, ale ja też się zmieniam. Ludzie naprawdę tak mają. Bo ja kiedyś coś, jakieś zdanie mimochodem rzuciłem i później już dwa, pół roku minęło, oni dalej jakby w tym starym. Ale ja już nie stary, nowy. Nie bój się mojej oceny, nawet jakbym coś powiedział, nie tak jak myślisz. Nie bójcie się tego. Musimy rozmawiać. Trzeba się rozwijać. I tak ta wspólnota będzie rosła. I będzie coraz więcej ludzi przychodzić i będziemy wszyscy błogosławieni wraz z całym waszym domem. Amen? Będziecie wtedy tego uczyć dzieci swoich i będziecie, będziemy naprawdę sobie wzrastać. Bo, bo będziecie sami robić przełomy dziś. Lekkim kroczkiem. Do przodu. Do przodu.